Witam Was. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zrobię dla Was konkurs o najcenniejsze itemy na serwerze Anarchia kropka G G na trybie OneBlock. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subika na kanale. Wbijamy pod tym odcineczkiem czterdzieści łapek. No i co, zapraszam Was na OneBlocka. Dobrze, widzę, więc jesteśmy już na OneBlocku. E, mam przygotowany dla Was taki oto e, shulker. Ogólnie mega fajne są w nim itemki. E, są tak, e, no są najcenniejsze itemy ogólnie na serwerze. E, mamy tu jakieś refile, wiadomo, koksy. E, mamy tutaj anarchiczną łopatę, e, która jest warta chyba z dwa miliony na rynku. Mamy tutaj dwa, skrzy-, dwa klucze do skrzyni A F K, e, które są warte też sto tysięcy. Spawnery zombie, chyba jeden tam pięćdziesiąt tysięcy kosztował, nie pamiętam. Mamy tutaj, e, minion, minionek diamentowy, e, brukowy, obsydianowy i złoty. E, nie powiem wam ogólnie, ogólnie ich ceny, bo one różnie chodzą, raz są e, mega tanie, raz nie. E, Co trzeba wspomnieć, że to jest brukowy presownik trzy, a nie ten podstawowy jeden. E, I maksymalna pojemność to jest trzysta dwadzieścia sztuk. E, mamy tu jakąś elytrę. E, mamy tutaj też zwykłą elytrę, tutaj mamy z naprawą, tutaj nie. E, mamy tutaj jakiś po prostu netherite'owy kill-off. E, ja mam te, ja mam teksturpaka, widzę, więc na to nie patrzcie na ten kolor. E, mamy tutaj, e, Axolotla chyba, który się nazywa Marek. No, był on tylko na chyba kalendarzu adwentowym. Tutaj ten unikalny, unikatowy świąteczny podpis, który był tylko też w kalendarzu adwentowym, mało osób go ma. E, no i najcenniejsza, widzowie, rzecz, czyli buty Hermesa. E, są najbogatsze na serwerze, w sensie najwięcej kosztują, gdzieś koło sto milionów. E, jest to najlepszy item na serwerze, jak nie wiecie, co on robi, e, to jak sobie go założycie, to możecie, e, latać. Więc myślę, że bardzo fajnie prezentuje się ten shulker. E, oczywiście jest to dla Was do wygrania. E, co trzeba zrobić, żeby go wygrać? Musicie, widzę, zostawić subskrypcję na kanale, łapeczkę w górę, e, napisać w komentarzu wasz nick i coś miłego po prostu dla, do mnie. Przypominam wam, widzowie, też o moim nowym Discordzie, e, najlepsi speed, Speedeza dwa zero. E, macie oczywiście link w opisie. E, robię tam losowanie na, e, pięćdziesiąt złotych pay, Paysafe Carda. Wystarczy, że będzie tam pięćdziesiąt osób, a zrobię już losowanie. E, brakuje chyba tam z dwadzieścia osób. E, dwadzieścia osób na razie bierze udział. Wystarczy wbić też reakcje pod konkursami i po prostu obserwować kanały wszystkie, e, a tam zrobię te losowanie. Oczywiście widzę, ten shulker będzie losowany na następnym odcinku z OneBlocka, no, czyli jakoś za parę pewnie tygodni, e, więc myślę, że bardzo git. E, no i co, ja wam dziękuję za odcinek i co, widzimy się na kolejnym odcinku. Yo!